Czasem chcemy przewiercić kawałek pilnika i jak to zrobić? Tu już widać, że udało się odwiercić dziurę. Zwykle łapiemy za wiertła HSS. Niestety polegną na tym. Jak widać, główka zaczęła się ślizgać i tępić. Próbowałem jakimś tam zwykłym wiertłem według porad, jak żeby podostrzyć wiertło udarowe. Mniejsza z tym, no lipa. Może też i materiał był lipa, bo jak widać się zrobiło płaskie. Ale zakupiłem wiertło firmy Bosch. Widzimy tutaj. Nie to, żebym coś z tego miał, bo po prostu kupiłem i działa. To jest wiertło wielofunkcyjne do wiercenia w betonie i jak natrafimy na jakiś pręt, to też go przewierci. W zasadzie chyba dedykowane tylko i wyłącznie do miękkiej stali. Nie hartowane. No i jak sobie radzi z pilnikiem. Bo tutaj może być kamień, metal, no wszystko praktycznie, co tam nam potrzeba. Zalecane są obroty 2000 i tak też ustawiłem wiertarkę kolumnową, stołową na tyle obrotów. I zobaczcie, jak to się spisuje. Do początkowego tutaj schłodzenia, żeby widia nie dostała szoku termicznego. Zobaczcie. Już coś nawierciła. To nie laser wypala. Od razu mówię. Delikatny nacisk, ale wyraźny nacisk. O, już zaczyna zbierać. O, już pilniczek się poddaje.
Powolutku, nie będziemy męczyć za bardzo wiertła. Jak widzimy, dalszą część idziemy na sucho. Wytwarza się duża temperatura. Widia wytrzymuje, bo już pierwszy otwór i praktycznie widia nie trafiona w ogóle. Oczywiście pamiętamy o pełnym BHP, czyli okularki. Nie dotykamy też wiertła, ani w trakcie pracy, ani jak się zatrzyma, bo będzie gorące. Tu są w zasadzie dwa pilniki, jeden pod drugim. Dlatego to tyle trwa, bo w zasadzie rzeźbimy dwa pilniki. O, już czuję lekki. Już żeśmy przewiercili przez obydwa. Wiertło przechodzi na wylot. Delikatnie. No i proszę bardzo.
And now it's just like, man, you got to have that time where you just like disconnect from the scene, just the race.
Widia dalej istnieje, jak widzimy.
Like, and it's a race that I've created in my head, you know? But you have to step away from it.
I w zasadzie cena wiertła była około 10 zł. Czy się opłacało? W niczym innym bym nie odwiercił dwóch otworów, w sumie czterech, bo to dwa razy pilnik razy dwa otwory. Także jest rozwiązanie. Wiertło Boscha. Możemy też i brać wiertła typu ART CV, ale za komplet wierteł zapłacimy no, w zasadzie stówę, ponad stówę. Za mały komplet, a za większy to już lepszy, większy wypas. Do zobaczenia, łapkę w górę.